Witam Was, widzowie, w kolejnym odcineczku z Age of History. W tym odcinku, mam nadzieję, że w tym skończymy wojnę. O, tutaj mam jeszcze jednostki. Z Ukrainą, bo Ukraina z nami walczy i walczy i nie chciała pokoju. Mamy tutaj jednostki, które muszę przetransportować do głównej Polski, że tak powiem, aby zapobiec rozlewaniu się ukraińskim żołnierzom. Przynajmniej, yy, poczekajcie, chciałbym splądrować tutaj jeszcze plądrować. Ej, dobra. I jak wygnamy ich stąd, to tutaj, mam nadzieję, kiedyś to wyjść tutaj też. Bo plus sześćdziesiąt pięć procent. Nie wiem, gdzie ona jeszcze zajmuje. To jest Belgia. Zobaczmy, co zrobię. Okej. Widzimy, tutaj mamy Kingdom of Brazil, Argentyna, Południowa Afryka, Madagaskar, Botswana, Nam, Namibia, Zambia, Tanzania, Angola, Kongo. No tutaj dużo jest takich państw. To jest tylko państwo, okej. Jak już zajmiemy całą Ukrainę, to będziemy mieli bardzo dużo terenu do asymilacji. Nasz stan konta przynajmniej jesteśmy prawie że na plusie. Co się będzie działo dalej? Jo, Ukraina nie zostawia po sobie jednostek. Czyli ona wchodzi, zajmuje to tereny i ona cofa swoje jednostki tutaj, żeby dalej mogły iść. Ja sobie zrobię tak, tak, tak i tak dalej, i tak dalej. Kolonia. Ona mi wszystko plądruje. Kurde. Kuźde. No właśnie zostawię te jednostki, więc nie wolałbym odtąd, ale no warto. Tu mam jeszcze jednostki. No tu w tym w tyle. Prowincje. No wolał takie bardziej kwadratowe prowincje, kurde. No. No to sobie pójdziemy. Kwadratowe prowincje miałyby wszędzie do siebie dostęp, tak? Prawie, że, ale no.
Kur... Kuźda, no i oni no... To sto pięć tysięcy. No i na początku było trudno. Git, to idźcie. No i już ją, ją prawie tą Ukrainę wypychamy stąd. Więc no. I jeśli podobają wam się te odcinki z Age of History, to zostawcie łapeczkę w górę i subskrypcję. Jeśli chcecie więcej takich odcinków, piszcie w komentarzach na pro, pro swoje propozycje, tak? Bo chętnie nagram odcinek z waszych propozycji. Zobaczcie, to jest pięćset z tych. No to prawie, że farmerzy by pokonali. Czekajcie, tu sobie damy. Nie damy ich na razie. Tu pewnie jest dwadzieścia tysięcy, kurde. I oni chcą pokój z większymi państwami, ale z mniejszymi nie. Wiem, że nie powinienem się nazywać małym państwem, bo jestem dość duży. Tu mamy Polskę. Ale no, okej. Wygnamy Ukrainę, to będzie git, prawie że. No i tutaj, e, tutaj bym Węgrom powiedział wojnę potem. Już będę na plusie, bo na razie jestem na minusie. I tutaj nie ma jednostek żadnych. Ukraina mnie tu nie atakuje. I'm stupid. A tutaj w sumie zaatakujemy. Idziemy dalej. Tymi, jed-, tymi jednostkami. Dobra. O nie. No mówiłem, że tu będą duże jednostki. No. Tutaj idźcie, tutaj idźcie, tutaj połowa. Tutaj całość. Tutaj idźcie, tutaj idźcie, tutaj idźcie. No ja nie chcę mieć tutaj te. Ale no to nie pozwolę, kurde. No. Możecie też chcieć ten odcinek z Minecrafta. Tylko że nie na survivalu, bo ja nie lubię na survivalu.
A tamte tereny ciągle są okupywane. Te tutaj. Zobaczcie, ile terenów jest okupywanych. Dużo terenów jest okupowanych. E, nie. Tutaj. Ale będę wykończony po tej walce. Czy w ogóle Ukraina się zgodzi na pokój? Pokojowy, please. Ja, ja bym chciał w sumie tutaj bardziej. Ukraina wie, że ze mną nie warto walczyć. Już. Mogę. Gdzieś jeszcze nie. Czy to gdzieś na Krymie? Czy to jest w ogóle, nie wiem, czy to jest Krym. Wyślij żądania. Wysyłam żądania. Zgodziła się Ukraina. Ez. Dobra. Czekaj, rozejm bierzemy. Zgodziła się Ukraina na rozejm. Na rozejm. Jestem na minusie. Czekaj, co bym mógł, musiał zrobić, żeby zmienić... Yy, stolicy nie zmienię chyba. Switch. Do Łodzi mógłbym przenieść stolicę. Do Wrocławia. Nie, do Łodzi. Przenoszę sto osiemnaście tysięcy. Ja cię kręcę. Rebelianci. Rebelianci. Super rebelianci. Dzięki, jestem wykończony. Wykończony. Na szczęście, że jesteśmy malutkim państwem. Jeszcze tutaj mamy. Nie wiem, jednostki. Pyk. Dzięki, dzięki. Tutaj no, to jest Polska. Ukraina, no Ukraina się nie zgodzi. Rosja. Zobaczmy jak Rosja. Rebelianci.
No. Nie mam pieniędzy. Please, żeby nie wybuchł buntu. Wiem, że jest wielka niestabilność tych prowincji. Jestem na plusie. Co dla was dobrze. Please, żeby nie wybuchły bunty. Rebelionci. Dobra, no to ja wiem. Tutaj nigdzie nie ma. I pyk, żarówka. dziesięć minut trwa już ten odcinek. Czekajcie, który to? To sobie potwierdzę. Zaraz, tak jest źle? W moim państwie? O, ja nie mam pieniędzy. Dobra. Już te tereny nie są aż tak okupywane przeze mnie. Już jest lepiej. Tak powiem, jak jest jeden procent, to ja mówię, że te tereny są nadal okupywane przeze mnie. Nie? No ale już asymilujemy powoli. No. Jak macie pytania co do terminów, które mówię, no to mówiłem w wcześniejszym odcinku. Zadawajcie w komentarzach lub możemy jakoś się umówić, nie wiem, na przykład pięć łapek w górę to będzie jakiś termin, tak dalej, tak dalej. Bijcie pięć łapek w górę. Dobra, please dajcie mi subskrypcję, bo ja jestem nowym tym youtuberem. Staram się, chcę być youtuberem, że tak powiem. Bydgoszcz, moi drodzy, asymiluje się. Dobra. Tak, ja chcę zażyć pokój. Cywilizację.
Tu są... Co mamy do nich propozycje? Nie zgodzili się. Ech, wiedziałam. Kurde, zobaczmy, ile mam wojska, bo ja nie wiem, ile mam wojska. Zobaczmy sobie. Zobaczmy to na innym państwie. Tutaj mam minus pięć, minus plus osiemnaście. No i no to sobie to. Co jest? Pokaż mi Rumunię. Gdzie masz? Tutaj ma Rumunię. Ty, Rumunia jest duża, kurde. No, tutaj ma. Kolonizacja rumunijska. Kurde. Zgodzili się. No trudno. Gdzie są te choroby? Plaga. Trudno. Ja, nie, to ja wiem, że są choroby. No, jestem otoczona przez Rumunię, Ukrainę i Czarnogóra. I jeszcze to jest właśnie Hercegowina. Kurde. Zobaczmy, ile mogłem tu zarekrutować. No to są dość duże liczby. Nie wiem. Zobaczymy, e, czy na Bośnię Hercegowinę starczy dwa i pół tysiąca. Około. Około dwa tysiące. Bez wojny. Wypowiadamy wojnę Bośnia Hercegowina. Nie wiem, czy starczy na Bośnię. Starczy na Bośnię. Git. Tutaj na Czarnogórę na razie nie działa. Dobra. O Jezu. Ale ja to. W sumie jakbyśmy zagrali Słowenią. Gdzie jest? Chętnie zasymiluję te tereny. Lubię asymilować tereny. No kurde, kurde, co bym mógł tu zaatakować? To są Węgry. Nie wiem. To jest ja, to jest Rumunia. Rumunia jest duża. Włochy. Rumunia minus trzynaście, zobacz. Czekaj, no na razie. Ile ja mam jednostek? dwadzieścia dziewięć tysięcy, kurde, to nic nie starczy, na żadne państwo. Od razu będę sobie poprawiał relacje z Rumunią. I co rundę wysyłam coś takiego jak poprawiam relacje. Tak można też poprawiać, kurde, relacje. Pyk. No to można dwie co dwie rundy. O, i widzicie, jest już. Dobrze, moi drodzy, widzimy się w następnym odcineczku. Bye!